Drodzy Państwo, w dzisiejszym pojedynku zmierzą się w lewym narożniku potężny weteran branży Kreatyna! A w prawym narożniku stosunkowo nowy zawodnik w świecie suplementacji, ale wcale nie mniej skuteczny. Cytrulina! W panelu sędziowskim zasiadają The Legendary Vlad Sandomierow i Oleg Narożnikow. Panie i panowie, ogień z kurwami!
Kreatyna jest naturalnie produkowanym związkiem chemicznym w naszym organizmie. Powstaje z aminokwasów glicyny oraz argininy. Szybki apel do naszych kochanych mam, nie jest sterydem. Kreatyna podnosi możliwości siłowe poprzez zwiększenie poziomu wody w naszych mięśniach oraz zwiększa poziom fosfokreatyny, co sprawia, że mamy bardziej anaboliczne środowisko do rozrostu. Nasze A T P rozpada się na A D P, a dzięki zwiększonej zawartości kreatyny szybciej odzyskamy utracony fosfor i powróci nasz główny motor napędowy A T P, które również służy jako paliwo dla naszego mózgu. Kreatyna jest również dobra pod tym względem, nie tylko dla mięśni.
Ale kreatyna nie wystarcza na długo. Za to cytrulina.
Cytrulina jest jednym z trzech aminokwasów produkowanych w cyklu mocznikowym wraz z argininą i ornityną. Jest stosowana jako wspomagacz wysiłku oraz suplement prozdrowotny dla serca. Cytrulina jest również bardzo ważna w obniżeniu uczucia zmęczenia, zwłaszcza przy długich treningach pozwoli na większą objętość. Dodatkowo zwiększa o trzydzieści cztery procent odbudowę tlenową A T P, podobnie jak kreatyna. Arginina ma słabą biodostępność, kiedy spożywana doustnie, za to cytrulina przyjmowana w ten sam sposób dużo lepiej podnosi poziomy argininy niż sama arginina.
Panie i panowie, przez niejednogłośną decyzję sędziów zwycięzcą zostaje Remis.
Cytrulina w kombinacji z kreatyną potrafi zdziałać naprawdę dużo i najlepiej te suplementy w treningu łączyć.